W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, Ty jako mój Ojciec najlepiej wiesz, czego mi potrzeba. Rozumiesz, co dręczy moje serce. Ufam w Twoją wielką dobroć i miłosierdzie. Wiem, że to dzięki nim mogę liczyć na anielską pomoc z nieba. Proszę, pozwól mi dziś prosić Archanioła Gabriela o wstawiennictwo w ważnej dla mnie sprawie. Archaniele Gabrielu, zwiastunie dobrej nowiny, Ty przyszedłeś do Maryi i przyniosłeś jej wielką radość. Wziąłeś udział w najważniejszym wydarzeniu w dziejach świata. Ja również tak bardzo pragnę radości, pragnę całkowitej odmiany życia, dlatego przywołuję Cię dziś na pomoc. Archaniele Gabrielu, błagam, przyjdź i odmień moje serce. Pomóż mi zmierzyć się ze wszystkimi przeciwnościami i znów cieszyć się życiem. Proszę, bądź przy mnie w najtrudniejszych momentach. Dodawaj mi siły, wlewaj w moje serce więcej optymizmu i nadziei. Tak bardzo potrzebuję Twojej siły. Aniele, postaram się znosić wszystko, co mnie spotyka z większą pokorą, pobożnością i zaufaniem do Pana Boga. Wiem, że czasem jestem zbyt słaba, czasem brakuje mi sił, ale ufam w Twoją wielką moc. Wiem, że z Tobą poradzę sobie ze wszystkim, bo Ty najlepiej zaniesiesz moje prośby przed oblicze Pana Boga. Proszę, nie odmawiaj mi swojej pomocy. Weź mnie za rękę i pomóż mi uwierzyć w lepsze jutro. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!